Siemanko, z tej strony Wax, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale. Gramy sobie w agar kropka i o. Wiem, wiem, że to jest stara gra, a, ale fajna. Okej. Na samym początku sobie zjadamy małą masę. Jak, jeżeli ktoś nie pamięta, o co chodzi w tej grze, to jesteśmy ta-, to jesteśmy taką kulką i jak jemy taką małą masę, to nie powiększamy się jakoś bardzo dużo, a jak zjadamy innych graczy, mam nadzieję, że za niedługo wam to pokażę, yy, to wtedy, czekajcie, yy, to wtedy robimy się trochę więksi. No nie. Chciałem tam tego małego zjeść, ale się nie udało. O! O! Kurde. Trzeba próbować. Ten jest za duży. A i naciskając spację się rozdzielamy, a W to dajemy masę. O, tam ktoś był. Wi- Aha. To ja na niego nie idę. Ola. Ola. Cześć, Ola. Ło! Odkryłem, że, że kółeczkiem od myszki, tym tutaj, możemy y, pomniejszać ekran i powiększać. Hehe. Lol. Tego poła chcę zjeść. O, dogę, dogę, proszę. Chcę, chcę zjeść kogoś na odcinku. O nie, tu jest jakiś duży. A! Dobra, ja stąd uciekam. I sto masy. W ogóle kto się cieszy, że są już wakacje, zostawia łapkę w górę pod tym filmem. Ło. Ło. Muszę uciekać od tego typa. Nie! O, o, czy się uda? Nie, naprawdę. No i to jest... W- Nie! Ała. No i musimy grać od nowa.
<clears throat> W ankiecie w prawym górnym rogu, bodajże tam, yy, będzie ankieta i możecie zagłosować, czy chcecie różne gry I O. A jeśli tak, to yy, piszcie w komentarzach. Więc pamiętajcie, w prawym górnym rogu, tam bądź tam, będzie ankieta. Wow, jaki jestem duży. A, a, o, o. A teraz taki mały. No, chcę cię dogonić! Hej! Hej, hej. Bawimy się w berka. Dawaj, ja gonię. Pff. Dobra, nie. To się nie uda. O, przyjaciel! Łaj! Dlaczego ten team chce mnie zjeść? A chcę być w drużynie. Nie lubię takich oszustów. O, cześć, King. A! Pika, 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 co to jest za... O, co? On był większy? Myślałam, że był taki sam. Kurde, jeszcze raz. A! Ło! Zapierniczam stąd. Wow, zapieprzam. Łukasin. Uuu, uuu, Breta War. U, cia. Ło, ło, Blow! Kto zna tego youtubera? Piszcie w komentarzach, kto zna Blowa. <gasps> I mogę się rozdzielić tak. O, no proszę, ktoś wypluł to. Blow jest bardzo znanym youtuberem. No nie, jak on mnie... A nie, to ja się połączyłem. Znaczy, mam nadzieję. Ale to jest trochę niefajne. Im jesteś większy, yy, tym bardziej ten.
O Boże, uciekło mi słowo o tym, tym, o, jestem szybszy niż ten duży. Rozumiecie? Im większy, tym wolniejszy. Na Gigi. Czyli zjem Gigiego. Zjem... No nie, on mi przeszkodził. Ten cool, który w ogóle nie jest cool. O, sto jedenaście masy. To nie jest chyba przypadek. O! O nie! No, ale dlaczego? Nie, proszę Państwa. Zmieniamy grę? Dobra, ostatnia runda i zmieniamy grę. A. Dobra, zmieniamy grę. Mm, bum, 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 bum. Okej. O Jezus! Mój stary nick. Chwila, tak się ruszało? Tak, okej. O, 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 no! Czekaj, czemu ja się nie ruszam? Co to? Czy koleś się zbagował? Ej, koleś się zbagował, widzicie to tu? Tego kolesia? Ej! Ten koleś. Naprawdę? Ten gościu wypluwa kolesi? Myślałam, że on się zbagował. I znowu, kto nie wie, jak w to się gra, już mówię. Poruszamy się wsadem i jak tu przytrzymujemy, to widzicie na ekranie strzelamy. I można też naciskać, ale to nic nie daje. I tutaj w lewym dolnym ulepsza się plusikami. Ja zawsze daję na bullet speed i bullet damage. To się najbardziej opłaca. Znaczy według mnie. O, tu koleś się bije z kimś? Tak, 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 proszę, chcę to, chcę to, chcę to, chcę to, chcę to, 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 to. W ogóle jak rozwalamy kwadra-, kwadraty, sześciany i trójkąty, to dostajemy, nabijamy sobie expa. I jak chyba będę mieć czternasty poziom, to wam coś pokażę. Sześciany dają najwięcej. O nie, co to jest za typ? Dawaj tego typa. Gdzie jest ten typ? O, ej, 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 gdzie jest ten typ? No, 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 no. Co? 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 A. Ta, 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 ta.
Zachował mi się poziom. Ale ten koleś był dziwny, że tak? Wjechałem we, wjechał we mnie i mnie zrobił. Czego trójkąta? No! Eee. O, okej. Okay. Mm. To i rolat. Okej, już szybciej naparzam. A jak w ogóle naciśniemy E, to jest autofire. Czyli samo strzela. Nic nie trzeba robić. O! Przejdę przez te kulki. Tylko rolat. U, u, u. Ała! O nie! A! Ło, ło, ło. A ile taka kulka? <gasps> Co? To i... Ej, on jest silny, dobra. Nie, najpierw expimy. Czy może najpierw... Okej, zaryzykuję. Chociaż w sumie chyba nawet dobrze wydałem. Ale niebiescy nas miażdżą. Ja chcę mieć twina. To wtedy taki będzie rolat, że ja nie mogę. Bullet damage. Teraz speed. I chyba powinno być coś takiego jak range. Idziemy do lidera, dawać. Wow, co to jest? Wow, co? Znowu on? Go w ogóle nie zauważyłem. Oni... Kicham. Zabrał mi wszystko. Robimy tak. To było dziwne, wiem. O. Ale nie zrobiłem w sumie źle. Ja chyba sobie zaraz po picie pójdę. Okej, bullet. Dobra, nie wiem, co to znaczy. Chyba że dalej leci, albo mniejsza. Ten kolej zaraz zginie. Assassin jest pierwszy. Idzie. O! Ło, ło. Co to jest? O, o nie. A, fajnie się skończył odcinek.